Hej kochani, dzisiaj haul, zakupy, które tam zrobiłam, nie wiem, w przeciągu dwóch tygodni może. Nie wiem jak u Was, ale u mnie jest straszna pogoda, leje od samego rana, jest pochmurno, szaro-buro i w ogóle nie wiem, czy coś będzie widać na tym filmiku, bo jest okropna pogoda i okropne światło, ale nic, zaczynamy. Um. <clears throat> Moment. Wyciągam mój rachunek, żebyście wiedzieli, ile co kosztowało. Ehm, najpierw zaczniemy od Rossmanna i to będzie balsam em, intensywna regeneracja, sucha skóra i szorstka, olej brzoskwiniowy i wosk z oliwek z lirene. Taki. czterysta mililitrów. Ja go kupiłam w sumie ze względu na zapach i za to, że mam z tego peeling, który mi się już kończy, a zapach jest naprawdę super, także stwierdziłam, że, że go wypróbuję. I on kosztował czternaście trzydzieści dziewięć. Następna rzecz z Rossmanna to jest żel plus oliwka pod prysznic. Ym, oliwka plus mango. Taki dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Ja za niego zapłaciłam sześć dziewięćdziesiąt dziewięć na przecenie. E, Ostatnia rzecz z Rossmanna to jest e, płyn micelarny z Ziai. E, Jak wiecie, ja go uwielbiam. E, Teraz kończy mi się już ta dwufazówka z Astora, także będę go używia-, u-, używać na przemian z tym płynem micelarnym z Paese. I ja za niego dałam siedem siedemdziesiąt dziewięć. E, Następna rzecz to jest Vichy Normaderm, żel do mycia buzi. Ja go mam pierwszy raz, także nic Wam nie powiem na jego temat, ale jak go trochę poużywam i będę coś wiedziała, to oczywiście Wam coś tam powiem, jak będziecie chcieli. Następna rzecz to jest lakier bezbarwny z Flormar, trzysta jeden numerek. Ja go kupiłam w Galerii Jurajskiej za dziesięć złotych. Następna rzecz to jest z F M Group korektor rozświetlający. Też go mam pierwszy raz. Zapłaciłam za niego dwadzieścia jeden złotych. Taki w pędzelku. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. <clears throat> E, następna i ostatnia rzecz kosmetyczna, e, to są perfumy. E, to jest zapach Gucci Quality, mm, pięćdziesiąt mililitrów, zapłaciłam za nie pięćdziesiąt sześć złotych. Oczywiście, e, tak oryginalne perfumy w takim opakowaniu no, nie, nie są. Zapach jest identyczny, nie wiem, ile się będą utrzymywać, nie wiem w ogóle, czy to są oryginalne perfumy, czy to są podróby, nie mam pojęcia, ale zamówiłam sobie, bo koleżanka mnie namawiała. E, te moje, mm, są w sumie moje ulubione perfumy. Te perfumy w Sephorze albo w Douglasie kosztują ponad trzysta złotych, czasami na przecenie, e, tam dwieście coś. Ja je miałam może z trzy razy kupione. Chwilowo mnie na nie nie stać, także kupiłam sobie troszkę tańszy odpowiednik, ale naprawdę są super. E, następne rzeczy to jest mm, taka bluzeczka trzy czwarte, tutaj, e, z takimi ściągaczami, różyczki czerwone, kupiona w lumpeksie za, e, cztery złote. E, I ostatnia rzecz, kupiona w T K Maxie, e, cudowny biały szlafroczek z takiego mięciusieńkiego materiału. Tutaj ma takie ozdobne serduszko, oczywiście jest związany, tutaj ma jakieś serduszko, tutaj ma kapturek. E, no jest cudowny, jest mi tak, e, troszkę za kolana do kolan. E, kupiony za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Jeżeli Wam się podoba, to jeszcze na pewno będzie, będzie można go kupić. Różne, e, były kolory, różne rozmiary. To jest rozmiar uniwersalny, chyba wszystkie są w rozmiarze uniwersalnym, ale nie wiem. Em, no i są różne kolory, e, różne długości, także jak Wam się podoba, to możecie lecieć do T K Maxa i sobie kupić. Mm, no i to by było chyba na tyle. Chyba wszystko Wam pokazałam, nie wiem. E, nie ma tych rzeczy zbyt dużo, no ale nie będę czekać, aż mi się nie wiadomo ile uzbiera i dopiero Wam wtedy, e, pokażę. E, zapraszam do komentowania, do subskrypcji, do kciuków w górę, jeżeli Wam się filmik podobał. E, jak macie jakieś propozycje na filmik, który mogę dla Was nakręcić, to proszę piszcie w komentarzach albo w wiadomościach prywatnych. Em, w ogóle wpadłam na pomysł, żeby nakręcić filmik dla Was, wymiana, rozdanie, em, kupno, nie wiem, coś takiego, bo ostatnio robiłam porządek w szafie i uzbierało mi się dwie takie duże papierowe torby rzeczy, ciuchów. Jeżeli macie ochotę i chcecie, żebym je pokazała, to proszę oczywiście w komentarzach piszcie. Może zrobimy jakąś wymiankę, albo po prostu, e, Wam je sprzedam, jeżeli Wam się będą podobać. E, to napiszcie, co o tym myślicie, a ja już będę kończyć. Em, to do zobaczenia. E, hej kochani, miłego dnia. E, no i do zobaczenia w następnym filmiku. Hej!